EA Sports. It's in the game.
Zapewne każdy miłośnik symulacji piłki kopanej słyszał przynajmniej o FIFA. Dzisiejsza recenzowana przeze mnie gra to 19. odsłona tej serii, czyli FIFA 12. Bez zbędnych słów przejdźmy do sedna. Ja jestem zwykłym graczem i zapraszam do recenzji. Muszę na początku przyznać, że sam jestem lekkim fanem FIFA. Niemniej jednak pozwolę sobie na wytknięcie paru błędów autorom, bo od tego teraz jestem. Myślę jednak, że zaczniemy od cech pozytywnych tej produkcji. Zacznijmy więc od sprawy najważniejszej, jeśli chodzi o tę część. Mianowicie twórcy postanowili tym razem godniej potraktować wyznawców przysłowiowych blaszaków i za ich błaganiami przenieśli port z konsol na PC. Tyczy się to zarówno menu, jak i grafiki. Przybliżając wam samo menu, to wyszło to akurat na plus. Jest ono teraz dużo czytelniejsze i bardziej estetyczne. Nie ma się co tutaj za bardzo rozpisywać, lecz jego funkcjonalność bardzo się poprawiła. Tryb areny zmienił się niewiele, parę technicznych poprawek. Jednak została dodana funkcja, która istniała wcześniej tylko na konsolach, a mianowicie możliwość gry bramkarzem, jak i jego wybór właśnie w trybie areny. Co do samej gry bramkarzem, to jestem na tak. Sterowanie jest dość intuicyjne i proste do nauczenia. Niewiele zmian uległo również w trybach gry. Zostały one skompresowane do trybu, który zwie się kariera. Dokładniej, tryb menadżerski, zostań gwiazdą oraz nowość, grający trener. Co sprowadza się do tego, że wybieramy gracza, którym będziemy mogli zarządzać i trenować drużynę. Menadżer został nieco rozbudowany, lecz większość to zmiany kosmetyczne. Muzyce nie ma sensu poświęcać wiele uwagi. Playlista zawiera 40 piosenek różnych wykonawców. Nie są one zbytnio wyrafinowane, lecz dobrze sprawiają się jako wypełniacz czasu. W tytule tym pojawiła się pewna nowość, mianowicie obrona taktyczna. Szczerze mówiąc, nie miałem ochoty uczyć się grać na nowo, więc zbytnio się w to nie wgłębiałem, dlatego nie będę tej opcji oceniał. Wyłączyłem ją w ustawieniach i grałem normalnie, po staremu. Razem z opcją obrony taktycznej ukazał się dość zaawansowany silnik fizyczny. Grając miałem wrażenie, że nie wykorzystuje on całego swojego potencjału oraz czasami zdarzały się pewne dziwne sytuacje po zderzeniu piłkarza z drugim piłkarzem.
Oznacza to tyle, że nie jest on w pełni dopracowany, ale mam cichą nadzieję, że twórcy poprawią go w następnej produkcji, która zresztą już niebawem. Boli fakt, że w tej części T-Mobile Ekstraklasa w ogóle nie istnieje. Jest tylko Liga Polska. Nie ma oficjalnych nazw klubów, emblematów, strojów, a podczas rozgrywki jednak tego brakuje. Panowie z EA nie popisali się tu zagorzałością, by wszystkie ligi były oryginalne. Również wielki minus należy się za optymalizację. Pomimo że mój komputer nie jest pierwszej świeżości, to jednak spełniał przynajmniej średnie wymagania. Pomimo tego musiałem sięgać zewnętrznych sposobów, by lepiej zoptymalizować grę. Owszem, grafika jest bardzo ładna, jednak niestety znowu zostaliśmy olani ciepłym moczem przez twórców.
No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w
Podsumowując, grze daję ocenę równą 8 na 10. Uważam, że jest to uczciwa ocena i myślę, że nie zraziłem was do kupna tejże Fify. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.
Mila. Zobaczymy, czy uda mu się ten wślizg. Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże. Sędzia ukarał gracza żółtą kartką. Wybijają teraz do przodu. Ładne wybicie, szkoda, że niedokładnie i przeciwnicy znów przy piłce. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Łukasz Madej. No, dobra okazja będzie. Czy to wykorzysta? Piłka na połowie rywala i mogą zaatakować. Lech. To może być interesujące. Zawodnik wbiega w wolne pole. Poza boczną linią piłka. Będziemy mieli wrzut z autu.